Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony. Witam Was ponownie w koszarach tradingu. Mamy sobotę, trzydziestego pierwszego stycznia, jest to więc ostatni dzień tego miesiąca. I zrobimy sobie krótkie podsumowanie tego, co wydarzyło się w zeszłym tygodniu, a był to jeden z najbardziej szalonych i też, jakby nie patrzeć, historycznych tygodni, jeżeli chodzi ogólnie o rynki finansowe. Oczywiście za sprawą tego, co działo się wczoraj na metalach szlachetnych. Zobaczymy sobie także, jak wygląda sytuacja na Bitcoinie, omówimy poziomy cenowe, które interesują mnie pod kątem kupowania go w trakcie bessy. Powiem także o kilku altcoinach, które najbardziej interesują mnie właśnie, jeżeli chodzi o D C A w trakcie nadchodzącej bessy oraz także co ważnego czeka nas w przyszłym tygodniu. Zacznijmy sobie jednak od tego, co było wczoraj na ustach wszystkich, czyli od historycznego wydarzenia, które miało miejsce na metalach. Patrząc sobie tutaj na ranking pokazujący największe asety na świecie pod kątem market capu, musicie przyznać, że wygląda to dosyć abstrakcyjnie, gdzie widzimy, że dwa największe asety, które są obecnie na świecie, zaliczyły tak ogromne spadki na srebrze. Jest to dwadzieścia pięć i pół procent w skali tylko i wyłącznie jednego dnia, co jak na drugi największy aset na świecie jest naprawdę czymś niezwykłym. Patrząc sobie generalnie na wykres srebra, możemy zauważyć, że to, co wydarzyło się wczoraj, czyli właśnie spadek o trzydzieści osiem procent tylko i wyłącznie w ciągu jednego dnia, był czymś, czego tak naprawdę nie widzieliśmy w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat. Patrząc sobie na historycznie, jak wyglądała sytuacja na srebrze, no to oczywiście takie spadki już się zdarzały w przyszłości, tak? Jakby to nie jest też nic nowego. Ostatnim razem taki spadek miał miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym, gdzie cena srebra spadła około też trzydzieści osiem procent, jednak nie wydarzyło się to w ciągu tylko wyłącznie jednej sesji. Tutaj widzimy, że trwało to nieco dłużej. Jeszcze dalej wstecz możemy zauważyć rok dwa tysiące ósmy, gdzie cena srebra spadła o ponad pięćdziesiąt siedem procent w skali kilku miesięcy. No i generalnie idąc sobie dalej gdzieś tam wstecz, widzimy, że srebro robiło już takie, mm, dosyć mocne spadki, tak, szczególnie po osiągnięciu nowego A T H przychodziły bardzo mocne odreagowania, jednak na te wczorajsze spadki, które miały miejsce w, w ciągu właśnie jednego dnia, spadliśmy o ponad trzydzieści osiem procent, no to jest to coś naprawdę historycznego. I patrząc sobie teraz też na wykres, który zestawia nam złoto oraz srebro, możemy zauważyć, że dobiliśmy do również bardzo ważnej strefy, czyli poziomu czterdzieści trzy i pół, jeżeli chodzi o porównanie tych dwóch metali, który historycznie również był bardzo mocnym wsparciem dla ceny. I tutaj możemy cofnąć się na wykresie srebra aż do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego, gdzie widzimy, że również wczoraj mieliśmy taki bardzo mocny spadek, gdzie ten knot sięgnął właśnie tego poziomu. Następnie podobna sytuacja miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, następnie dwa tysiące szóstym. Tutaj w roku dwa tysiące jedenastym mieliśmy zejście aż niżej. Jednak to, co łączy wszystkie te wydarzenia, to fakt, że następowało po nich dosyć mocne odreagowania w górę, tak? Czyli tutaj właśnie po tych spadkach widzimy, że w tym przypadku mieliśmy odbicie w ciągu kilku kolejnych miesięcy o ponad sześćdziesiąt siedem procent. Tutaj mieliśmy odbicie o około czterdzieści procent. No i generalnie dobicie tego poziomu było najczęściej takim lokalnym właśnie dołkiem dla ceny, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tej chwili. Widzimy, że już od tego miejsca w ciągu tak naprawdę jednego dnia odbiliśmy o około trzydzieści Więc naprawdę jest to niesamowite. No i gdyby ta historia miała się powtórzyć, tak jak miało to miejsce wcześniej, no to w ciągu kilku kolejnych, e, miesięcy cena srebra powinna być znacznie, znacznie wyżej niż jest to w tej chwili. Jeżeli chodzi o złoto, to ono tutaj również zaliczyło dość mocną korektę. Oczywiście nie była ona aż tak mocna, jednak również patrząc sobie na to, że w ciągu jednego dnia cena złota spadła o ponad szesnaście procent, no to również jest to ewenement. A więc z pewnością w tej chwili wiele osób zadaje sobie pytanie, czy to jest dobry moment na to, żeby wchodzić w metale. I tutaj moje zdanie jest takie, że w ciągu kilku kolejnych miesięcy cena złota oraz srebra powinna być znacznie wyżej niż w tej chwili. Jednak czy spadniemy jeszcze teraz niżej, czy zobaczymy jakąś jeszcze korektę, pogłębienie jej, czy zobaczymy mocne odbicie już w przyszłym tygodniu, tego oczywiście nie wiemy. Biorąc pod uwagę to, jak zachowała się cena złota oraz srebra w ciągu ostatnich miesięcy, może być tak, że zobaczymy mocne odbicie już w ciągu kolejnego tygodnia, dwóch, a może potrwać to na przykład trzy, cztery, sześć miesięcy. Tutaj ta perspektywa czasowa jest, e, bardzo ważna, ale moim zdaniem w długim terminie w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym cena złota oraz srebra dalej będą tutaj pięły się do góry, a to moim zdaniem może być taki lokalny dołek, to co właśnie w tej chwili widzieliśmy, szczególnie jeżeli chodzi o srebro. A jeżeli ktoś z Was chce mieć dostęp do złota oraz srebra oraz do handlowania nim na dźwigni, to przypominam, że jest ono dostępne na giełdzie BloFin. Macie tutaj dostęp zarówno do odpowiednika złota, który możecie sobie handlować, oraz także do srebra. Dodatkowo zakładając konto właśnie z tego linku jeszcze do drugiego lutego, macie także dostęp do fajnych bonusów, które w tej chwili giełda przygotowała. Są one głównie za depozyt oraz także za wolumen, oraz także już jutro będzie miało miejsce rozstrzygnięcie konkursu, jeżeli chodzi o styczeń na giełdzie BloFin, i trzy osoby z największym wolumenem otrzymają nagrody w postaci U S D T, które powędruje na ich konto. Także w lutym ten konkurs znowu będzie aktywowany. Jeżeli macie jeszcze konta, to koniecznie sobie je załóżcie. Oczywiście jeżeli chodzi jeszcze o same powody tej korekty, no to to też nie jest tak, że nagle tutaj cały świat zaczął sprzedawać złoto oraz srebro. E, to w ogóle nie o to chodzi. Oczywiście te spadki były wywołane głównie tak zwanym papierowym złotem oraz srebrem, czyli po prostu lewarem, który tak mocno tą cenę w dół ściągnął. Jeżeli chodzi o same fundamenty złota oraz srebra, no to są one oczywiście niezmienne, co dla mnie właśnie jest jednym z głównych potwierdzeń tego, że ten trend wzrostowy powinien być kontynuowany w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. No a ta korekta, którą widzieliśmy w tej chwili, no to myślę, że to jest coś, z czego każdy się spodziewał w jakimś sensie, no ale myślę, że nikt aż do takiego stopnia, jak to widzieliśmy właśnie wczoraj. Jeżeli chodzi o zachowanie na Bitcoinie w tym wszystkim, no to tutaj również oczywiście mieliśmy wczoraj dosyć mocny zjazd. Bitcoin spadł, no w porównaniu do złota oraz srebra, no to niewiele, ponieważ około cztery procent do poziomu około osiemdziesięciu jeden tysięcy dolarów. To dostaliśmy dosyć mocne odbicie i w tej chwili jesteśmy na poziomie około osiemdziesięciu trzech tysięcy. Patrząc sobie jednak na wykres tygodniowy, zbliżamy się do momentu, w którym już drugi tydzień z rzędu zamkniemy się najprawdopodobniej poniżej tutaj stutygodniowej średniej kroczącej, a więc dla mnie jest to takie jeszcze dodatkowe mocne potwierdzenie tego, że jesteśmy w okresie bessy, ponieważ jak mówiłem Wam, e, od kilku ostatnich tygodni, dopóki trzymaliśmy się powyżej tego poziomu, były szanse na jakieś to jeszcze odreagowanie, nawet na nowe A T H, gdyby tutaj właśnie udało się wybić, e, powyżej chociażby stu tysięcy dolarów, jednak do tego nie doszło, dostaliśmy tutaj odbicie tylko do poziomu około dziewięćdziesięciu siedmiu i pół tysiąca dolarów, i stąd tutaj z powrotem zejście w dół, zamknięcie się w zeszłym tygodniu poniżej właśnie tego poziomu, no i w tym tygodniu testowanie tego poziomu ponownie, wyjście na chwilę powyżej niego, jednak w tej chwili mamy mocny zjazd, no i najprawdopodobniej zamkniemy się tutaj drugi tydzień z rzędu właśnie poniżej tego poziomu, co historycznie patrząc zawsze było momentem, w którym po prostu spadki na Bitcoinie w kolejnych tygodniach przyspieszały. Możemy tutaj właśnie zobaczyć, jak to wyglądało w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, gdzie właśnie po zejściu poniżej tej e, średniej dostaliśmy w ciągu kilku kolejnych tygodni dosyć mocne spadki, które sprowadziły cenę do okolic aż tutaj około osiemnastu tysięcy dolarów. Podobnie było w roku dwa tysiące osiemnastym, gdzie również po przebiciu tego poziomu widzimy, że spadki bardzo mocno nam przyspieszyły. No i widzimy również, że także pokrywa nam się to z tym wykresem, który pokazywałem Wam też w ostatnich filmach, gdzie mamy właśnie typowy schemat Head and Shoulders, czyli właśnie jeden szczyt, głowa, drugi szczyt, tutaj bull trap, czyli właśnie podbicie jeszcze ceny do tego poziomu zero przecinek pięć na FIBO. Z tego miejsca widzimy, że dostaliśmy mocny opór i zejście tutaj niżej, przebicie tej linii trendu wzrostowego, podobnie jak to miało miejsce właśnie w poprzednim cyklu, gdzie również mieliśmy taką samą sytuację, czyli właśnie tutaj podbicie jeszcze takie jedno, wyznaczenie takiego niższego szczytu na Bitcoinie, który okazał się być bull trapem, następnie odbicie właśnie z tej strefy, zejście niżej i w momencie, kiedy przebiliśmy tą linię trendu, którą tutaj właśnie mamy, no to widzimy, że spadki bardzo mocno nam przyspieszyły, co właśnie pokrywa się również ze stutygodniową średnią kroczącą, o której Wam tutaj mówiłem. A więc to dla mnie jest to jasny sygnał tego, że e, gdzieś tam w ciągu tych kolejnych tygodni te spadki mogą nam jeszcze bardziej przyspieszyć. No i też po raz kolejny dostaliśmy taką samą sytuację, jaka miała miejsce w ciągu ostatniego roku, a więc zaraz po F O M C meeting, które miało miejsce tutaj w środę e, w tym tygodniu, dostaliśmy w ciągu kolejnych kilku dni mocne spadki. Widzimy, że tak naprawdę od tego samego mm, wydarzenia cena Bitcoina spadła nam o jakieś siedem i pół procent. No i generalnie, tak jak właśnie pisałem na moim Telegramie, w ciągu ostatniego roku tylko raz mieliśmy sytuację, w której zaraz po F O M C mieliśmy wzrosty. To było tutaj w maju dwa tysiące dwudziestego piątego, gdzie widzimy, że cena Bitcoina nam rosła. W każdym innym przypadku, zaraz po tym wydarzeniu, mieliśmy spadki, co również wydarzyło się i tym razem. No i patrząc sobie jeszcze na to wszystko z perspektywy jednomiesięcznej i generalnie tak na cały cykl Bitcoina, no to możemy zauważyć, że tutaj już jutro wejdziemy w czwarty miesiąc od momentu, kiedy Bitcoin wyznaczył szczyt. No i patrząc sobie historycznie, jak to wyglądało w tamtych cyklach, no to mamy tutaj taką średnią, że jakby okres bessy trwał około trzynaście miesięcy, tak? Czyli może nie bessy, ale generalnie od samego szczytu właśnie do dołka. W zeszłym cyklu było to trzynaście miesięcy, w poprzednim było to również trzynaście miesięcy, a jeszcze w poprzednim było to czternaście. A więc możemy założyć, że gdzieś tutaj do okolic października, listopada, jeżeli byśmy szli zgodnie z cyklicznością, no to ta sytuacja nam się również powtórzy. No i do tego czasu powinna na rynku trwać bessa. Oczywiście w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym to może się zmienić, tak? Cykle mogą zostać złamane, o czym się też sporo mówi, jednak no póki co to wygląda dokładnie tak samo jak w poprzednich cyklach, a więc możemy założyć, że mniej więcej właśnie w okolicach jesieni tego roku powinniśmy mieć dołek na Bitcoinie. No i tu pojawia się pytanie, na jakich poziomach warto tutaj skupić się, jeżeli chodzi o skupowanie Bitcoina w trakcie bessy.
No i ja sobie tutaj wyznaczyłem takie trzy główne strefy, jeżeli chodzi o poziomy, które interesują mnie pod kupowanie Bitcoina na następny cykl. To jest po pierwsze poziom około pięćdziesięciu dwóch, pięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów, a więc widzimy, że jest to delikatnie poniżej S M A dwieście, czyli dwustutygodniowej średniej kroczącej. Także tam mamy poziom trzysta osiemdziesiąt dwa na Fibo mniej więcej w tej strefie. Kolejny poziom jest to okolica około czterdziestu trzech tysięcy dolarów, gdzie mamy poziom zero przecinek pięć na Fibo ciągnięty od samego dołka do właśnie szczytu. No i taki najbardziej skrajny poziom, który tutaj by mnie interesował, to jest okolica trzydziestu trzech, trzydziestu dwóch tysięcy dolarów, która pokrywa nam się ze strefą Golden Pocket na Fibo, e, ciągniętej tutaj właśnie od samego dołka. Oczywiście te strefy są tylko i wyłącznie poglądowe, tak jak mówię, tutaj trzeba reagować na to, co będzie działo się na rynku, patrzeć na to, w jakim momencie cyklu wtedy będziemy, kiedy ewentualnie właśnie te poziomy odwiedzimy. Tutaj generalnie moim zdaniem też warto patrzeć jest na inne wykresy, nie tylko zestawiając Bitcoina do dolara, tylko też patrząc chociażby na to, jak on wygląda względem złota, ponieważ z tego również możemy sporo wywnioskować. Przykładowo patrząc sobie na wykres złota właśnie do Bitcoina, możemy zauważyć, że sytuacja wygląda również bardzo podobnie do tego, co miało miejsce w cyklu poprzednim. No i to właśnie ta strefa zero przecinek zero dwadzieścia sześć jest bardzo mocnym wsparciem, jak widzimy. W zeszłym cyklu wyglądało to w ten sposób właśnie, że Bitcoin umacniał się bardzo mocno względem złota. Mieliśmy tutaj pierwszy dołek, następnie podbitkę, gdzie Bitcoin właśnie spadał, następnie znowu zejście tutaj. Bitcoin wyznaczył double top, co stworzyło nam double bottom na w tym wykresie złota do Bitcoina. No i następnie wejście w okres bessy, gdzie złoto bardzo mocno umocniło się jeszcze względem Bitcoina. W tym cyklu to wygląda bardzo podobnie. Mieliśmy tutaj pierwszy dołek, czyli szczyt na Bitcoinie w okolicy grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, następnie korekta, zejście znowu, zrobienie double bottom i w tej chwili bardzo mocne umacnianie się złota do Bitcoina. No i tutaj właśnie ta strefa w okolicy zero przecinek jeden jest takim miejscem, gdzie potencjalnie może ten wykres nam zawrócić i gdzie znowu Bitcoin może umacniać się względem złota i gdzie ewentualnie możemy mieć dołek. Tutaj z kolei mamy wykres pokazujący Bitcoina do złota, gdzie też pokazywałem Wam to w ostatnim filmie. Jeżeli chodzi o takie średnie procentowe spadki, jakie widzieliśmy na Bitcoinie względem złota, no to one wynosiły w zeszłym cyklu chociażby siedemdziesiąt sześć procent, jeszcze w poprzednim było to osiemdziesiąt trzy procent. W tej chwili natomiast jest to około sześćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o spadek właśnie Bitcoina względem złota. Widzimy, że w tej chwili mamy tutaj reakcję na Golden Pocket na Fibo, ciągniętym od tutaj właśnie samego dołka z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. No ale generalnie jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty szósty, no to patrząc sobie na jak to wyglądało w cyklach poprzednich, Bitcoin dalej powinien osłabiać się względem złota. Jeżeli chodzi z kolei o market cap na rynku krypto, to również jest to taki wykres, który ostatnio dosyć mocno obserwowałem i mówiłem o tym, że w momencie, kiedy przebijemy tą linię trendu, zamkniemy się poniżej niej, to będzie to również kolejne potwierdzenie wejścia w okres bessy. Widzimy, że to się stało, no i podobnie jak na Bitcoinie, tutaj również kończymy już drugi tydzień z zamknięciem się poniżej tej linii trendu, co jest kolejnym takim właśnie bearishowym sygnałem. Natomiast na wykresie Others mamy także bardzo podobną sytuację, jak to miało miejsce w cyklu poprzednim, czyli podobnie jak na Bitcoinie stworzył nam się tutaj w ciągu tego całego cyklu taki schemat Head and Shoulders, gdzie również w tej chwili widzimy, że no powoli wybijamy się tutaj z tego ostatniego wsparcia, tak jak miało to miejsce także w cyklu poprzednim, gdzie właśnie po tej ostatniej podbitce i następnie przebiciu tego poziomu, no to te spadki jeszcze bardziej właśnie na altach nam przyspieszyły. A więc reasumując, jeżeli chodzi o potencjalne takie miejsca na zakupy Bitcoina, to tutaj trzeba patrzeć na dwie rzeczy głównie, czyli po prostu patrzenie na to, gdzie znajdujemy się w obecnym cyklu, jaki to jest okres czasu, ile jesteśmy już od szczytu i tak dalej, oraz także oczywiście same poziomy cenowe oraz to, jak Bitcoin wygląda względem również innych aktywów, głównie tutaj pod kątem chociażby złota. Jeżeli chodzi z kolei o altcoiny, tak, które interesują mnie pod kątem tego, żeby kupować je w trakcie bessy, tutaj nie mam wyznaczonych żadnych konkretnych poziomów, jeżeli chodzi o to, gdzie chciałbym je kupować, ponieważ no, jeżeli Bitcoin będzie spadał, to ciężko powiedzieć, jak mocno altcoiny są w stanie spaść jeszcze niżej, tak? Część z nich może spaść nawet o dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent, więc no w tej chwili jakby w ogóle nie myślę o tym, żeby altcoin jakiekolwiek kupować do swojego portfolio długoterminowego. Do tego póki co jeszcze jest daleko, natomiast jeżeli chodzi o same alty, które na pewno mnie interesują, no to oczywiście jest to Ethereum, jest to również Solana, jest to także B N B, Tao, Pengu oraz także Chainlink. To są takie teraz altcoiny, które gdzieś tam mam sobie zapisane właśnie, jeżeli chodzi o robienie D C A na nich w nadchodzącej bessie. Ok, jeżeli chodzi teraz o sytuację taką bardziej globalną i to, co czeka nas też w przyszłym tygodniu, to zacznijmy od tego, że doszło faktycznie do zamknięcia rządu w U S A, jednak póki co wszystko wskazuje na to, że będzie to takie zamknięcie krótkotrwałe. Generalnie dogadali się oni w sprawie tego budżetu, po prostu nie udało podpisać się tej zgody, tak, jakby porozumienia. Co za tym idzie, po prostu rząd został zamknięty automatycznie i może to potrwać kilka kolejnych dni. Jednak raczej nie będzie taka sama sytuacja, jak to miało miejsce końcówką tamtego roku, gdzie to zamknięcie trwało bardzo długi okres czasu. Jeżeli chodzi o przyszły tydzień oraz to, co wydarzy się w ciągu niego, no to tutaj mamy kilka ważnych wydarzeń. Jeżeli chodzi o poniedziałek, mamy wskaźnik I S M dla przemysłu, który będzie dosyć istotny, biorąc pod uwagę to, w jakim momencie cyklu biznesowego się teraz znajdujemy. Następnie w środę mamy wskaźnik I S M dla usług, więc podobna sytuacja. Generalnie każdego dnia pojawiają się jakieś tutaj istotne dane, szczególnie jeżeli chodzi też o rynek pracy w U S A, który póki co dalej radzi sobie dosyć dobrze. Na koniec taka ciekawostka związana z ostatnimi takimi innowacjami, jeżeli chodzi o A I, czyli tutaj jest to projekt OpenClaw, który stał się takim hitem w tej chwili, jeżeli chodzi o A I oraz także krypto.
Tutaj mamy odpowiednik jego na sieci Base, który dobił do poziomu około stu dwudziestu milionów dolarów market capu i to w ciągu tylko i wyłącznie jednego dnia. To widzimy, że wczoraj tak naprawdę od północy do tego szczytu wzrósł on jakieś dziewięćdziesiąt razy. No i generalnie wpisuje się to w taki trend, który też opisywałem ostatnio na moim Twitterze, gdzie pisałem o tym, jakie takie gorączki rynkowe mogą pojawić się w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. No i właśnie tutaj pisałem o tak zwanych agentach A I dwa zero, ponieważ już w tym cyklu mieliśmy szał na agentów A I, jednak większość tych agentów to były takie memecoiny, tak, raczej projekty, które wiele nie wnosiły. No a w tej chwili właśnie wygląda na to, że tworzy nam się taka druga fala. Jeżeli chodzi o ten projekt, to jest on o tyle ciekawy, że jest to taki Reddit dla agentów A I, tak, czyli tam nie ma ingerencji człowieka, tam mamy po prostu różnych agentów, które są tworzone oczywiście przez człowieka, ale jakby potem sobie już tam działają same. No i dzieją się tam naprawdę dosyć ciekawe rzeczy, ponieważ ci agenci zachowują się tak, jakby faktycznie miały osobowość, tak? E, on-, one szukają nawet sposobów na to, żeby komunikować się ze sobą w taki sposób, żeby ludzie tego nie rozumieli. I tutaj właśnie pojawiają się takie różne wnioski z tego, e, płynące. No i wiele osób właśnie mówi o tym, że jest to taki eksperyment, który wprowadza ich trochę w niepokój, jeżeli chodzi o A I, ponieważ możemy zauważyć, że ci agenci no po prostu kombinują dosyć mocno między sobą, więc jest na pewno dosyć ciekawe. No i stworzyło nam także właśnie w tej chwili trend na agentów A I na sieci Base, na której długo nic się nie działo w ostatnim czasie. No a w tej chwili właśnie widzimy, że tutaj sporo nowych projektów właśnie związanych głównie z tą narracją się pojawiło. Zobaczymy, jak długo ona potrwa. No ale generalnie może być to właśnie jeden z takich pierwszych mocnych trendów, który pojawi nam się w tym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. A więc reasumując, mamy w tej chwili kolejne potwierdzenia tego, że Bitcoin jest w trendzie spadkowym i prawdopodobnie moim zdaniem te spadki mogą jeszcze przyspieszyć w ciągu kolejnych tygodni. To oczywiście nie oznacza, że na rynku nie będzie okazji, one pojawiają się każdego dnia, więc mimo wszystko moim zdaniem warto tutaj cały czas być i tych okazji po prostu szukać. Zapraszam Was na mojego Telegrama, gdzie będę też dawał różnego rodzaju treści z tym związane oraz starał się tego typu okazje dostarczać. Za dzisiaj już dziękuję i widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!